Dzisiaj mamy dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tysiąc, nie, siedemset dwudziesta piąta rocznica powstania Płużnicy Wielkiej. Ale ten kościół powstał w tysiąc sto czterdziestym ósmym roku. Ewangelizowany był przez kapłanów. Jako przykład podali księdza Henryka w tysiąc sto trzynastym roku. W tysiąc sto czternastym roku Matka Boża objawiła się w Tulcach pierwszego lipca, więc w tym roku będziemy mieli dziewięćset dziesiątą rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Tulcach pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie pielgrzymujemy wraz z kapłanami, z księdzem Michałem. Było to sanktuarium, gdzie kapłanem był od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku nasz ksiądz Józef Woźniak z Hamburga, urodzony w Hamburgu siódmego lutego w trzynastym roku, więzień Dachau. Jezu, ufam Tobie, Panie Boże, dziękujemy Ci w, dnie, w święto Twojego wniebowstąpienia. Pomóż nam, żeby była prawda. Niezwykły Kościół, teraz ewangelicki, niezwykły Kościół. Jezu, ufam Tobie. Wszyscy święci, święty Boże i nasz święty papieżu Benedykcie piątym, który zostałeś wybrany sto sześćdziesiąt lat temu jako sto trzydziesty drugi papież dwudziestego drugiego maja dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Twój pontyfikat trwał tylko miesiąc, do dwudziestego trzeciego czerwca dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy zostałeś wygnany do Hamburga. Czy byłeś w tym kościele? Nie, powstał dopiero później, jak ty odeszłeś, ale zmarłeś w klasztorze świętego Anskara, który sto lat przed tobą ewangelizował Hamburg, który założył kościołem Matki Bożej Karol Wielki, cesarz. Matko Boża Wszechwładna, dziękujemy Ci za tą łaskę, że możemy być w tych wszystkich miejscach, chodzić drogami świętych Słowian i drogami Polskiej Królowej Małgorzaty Brandenburskiej z Berlina. Jezu, ufam Tobie.